Ja strasznie byłem całym sercem za tobą.
Jest szczupła, wysoka.
Ruda, siwa, garbata.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj będziemy komentować aż dwa albo trzy odcinki Top Model. Wiem, że już trochę minęło od ostatniego odcinka. W ogóle ile już tych odcinków wyszło? Już 7 odcinków? A jestem na trzecim. Ale wstyd. No cóż, nie będę wam się tłumaczyć. Po prostu zrobimy tak, że skończymy oglądać castingi, jeśli jakieś zostały. Zobaczmy skrót bootcampu. Sprawdźmy, kto się dostał do domu influencerów. No i oczywiście zobaczymy metamorfozy. Jak zostanie już wybrana ta finałowa grupa tych, nie wiem, 12 czy tam 14 osób, to spróbuję wytypować finałową trójkę albo czwórkę.
Castingi do Top Model wkraczają w decydującą fazę.
Ja płaczę przy reklamach nawet.
Czemu Dawid Woliński bierze udział jako juror i jako uczestnik?
Mam na imię Olga, mam 19 lat i przyjechałam z Turobina.
Ale ja chyba Olgę już widziałam. Olga, czy ty byłaś w poprzednim odcinku, czy ty byłaś w poprzednim sezonie? Nie wiem. A to nie jest ta też typiara od srebrnego biletu?
Bo ja mieszkam generalnie na wsi i ja jak dodam zdjęcie w bieliźnie, to jest ocie Florek. On kawałek ciała pokazała.
Jak? Ocie Florek?
Ocie Florek.
Maciek Florek Gleba. Jak ktoś oglądał You Can Dance, no to zna.
Co za siluet.
Co za siluet.
Co to jest siluet? Muszę sprawdzić. Siluet. Siluet, autoryzowany salon e-okulary. Zlewozmywak nablatowy. Dobra, chyba nie to.
My się znamy z pokazu. Kasiu, pamiętasz Olgę?
Znamy się.
Pamiętam, pamiętam.
Tak.
Dlaczego oni nic nie mówią, że była typowana do srebrnego biletu? Czy ja coś pomieszałam? Przypuszczam, że wątpię. Instagram Top Model. O Boże, teraz będzie tutaj tyle spoilerów. Szybko przewinę. Tu jakieś golasy. Nie mogę patrzeć na to, co się dzieje. Szybko, szybko! Jak to jej nie ma? Co ja ją sobie wymyśliłam? Ja już wiem. Ona była nominowana do srebrnego biletu tylko w zeszłej edycji. No patrzcie, no. Znalazłam cię, Olga. Czyli ona wtedy nie dostała srebrnego biletu, ale jurorzy i tak wzięli ją na pokaz. To taka ciekawostka.
Jako dziecko była strasznie zakompleksiona. Myślę, że to też wynika.
Dobra, mnie nie obchodzą teraz jej smutne historie.
Brawo.
Dobra, kochana, oni dają ci szansę, jak ja bym mogła ci nie dać szansę.
Dziękuję bardzo!
No dziwne, żeby nie przeszła, skoro już wcześniej dostała pokazy u Dawida i Kasi.
Na imię Ania.
Kornelia. Monika Wojtaś.
Grażyna Żarko.
A co ci się bardziej podoba w Polsce?
W Polsce?
Tak, takie ulubione miejsca albo...
Biedronka.
Uwielbiam jeść.
Biedronka.
Ty uwielbiasz jeść? Ty uwielbiasz jeść?
Dobra, tutaj są szybkie przebitki kilku dziewcząt, więc raczej wszystkie przeszły, żeby potem wszystkie mogły odpaść. Ale gratulacje.
Mam na imię Wiktoria Nowak, mam 24 lata, pochodzę z Poznania.
Marian, I'm 25 years old and I'm from Romania.
O, Marianie, ja cię chyba skądś kojarzę.
I think you're a couple, yeah?
Yeah.
Dobra, tutaj mamy parę, więc jest już kilka scenariuszy, jak produkcja może to rozwiązać.
Oh my god!
Ciałko ma boskie.
Oh my god! Wow, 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 wow!
Tak naprawdę to oni przyszli do Top Model, żeby mieć ładne zdjęcia jako para. Wydało się.
To nie są wymiary modelki pokazowej. Ale masz w sobie tak dużo ognia.
Fajnie. <laughs> Chciałam dać komentarz, ale zadławiłam się jak jakiś zdechły kot. Fajna jest ta Wiktoria. Jest też świadoma tego, że nie ma wzrostu.
Marian, I'm sorry, but I think you are too quiet for our show.
Wy, kreatorzy rozwodów.
No co poradzić, no.
Ja byłam za dwójką, no.
To było moje marzenie, żebyśmy byli razem.
Czyli ona się dostała, jak rozumiem, bo tak w sumie to zeszli w takim smutku, no.
Czas na najtrudniejszą decyzję castingów. Kto z grona wybrańców pojedzie na bootcamp?
A to oni jeszcze z tych wybierają osoby, które pojadą na bootcamp, bo ja myślałam, że wszyscy jadą i wtedy już tylko część z nich jest odsiana.
I ja mam tutaj coś fajnego. Piękny chłopak.
On jest świetny.
O, tamten jest od tego księdza.
A ta?
No, ona miała piękną twarz.
Ta jest osobą transpłciową.
Pamiętacie tę dziewczynę?
Ta za niska.
Uwielbiam ją.
Pokaż. Bardzo fajna.
Tej nie pamiętam już.
On mi się podoba.
Ale ja się...
O Jezu, ten. Ten, co ma dziecko, już bardziej to dziecko zapamiętałam od niego.
Tak, on jest super.
No, to jest Łukasz, to ja za niego też trzymam kciuki.
Uwaga!
Co ty?
Jestem na tak.
Tak.
No, to jest ta dziewczyna, co ma narzeczoną. Ja trochę brzmi, jakbym wszystkich nie lubiła, ale to nie jest prawda. Ja naprawdę im kibicuję i teraz jedzie oczywiście karetka. Tak nieironicznie to ja naprawdę życzę, żeby tutaj ludzie osiągnęli jakieś fajne kariery, żeby się rozwinęli, ale też nie bez powodu oni biorą osoby, które mają konkretny charakter albo jakąś historię. No nie udawajmy, że tak nie jest. No jest tak, no.
A ta? Fajną miała osobowość, ciałko miała fajne.
Słuchajcie, dajmy jej szansę.
No, Marianna to narobiła szumu.
Że to będzie the best of the best.
No dobra, no to zobaczmy skrót bootcampu i finałową grupę.
To tu odbędzie się największa bitwa w waszej karierze.
It's crazy, <laughs> że tutaj jestem. Jestem bardzo happy. It's crazy, <laughs> że tutaj jestem. Jestem bardzo happy.
No nie ukrywam, chciałbym to wygrać.
O, Arkowi też kibicuję. To był ten pierwszy ziomeczek, którego pochwaliłam.
Welcome home, my darling. Wow. Let's go. Do zobaczenia.
Ale mają ładny domek. Pamiętacie takie edycje, że oni musieli rozstawiać namioty, a jak ktoś nie miał gdzie spać, no to trudno. To były warunki, a nie to co teraz, kurczę, dom luksusowy, jeszcze pewnie mają papier w łazience.
Jezu, jak ładnie!
Ja nie wiem, co te dziewczyny w tych walizkach mają, ale chyba konia z kopytami.
Nie wiem, co to był za chłopak, ale skojarzył mi się z Jakubem Koselem.
Bo bardzo fajny klimat, bardzo fajne miejsce.
Wzięli Mariannę, no ja nie wierzę. Czuję się jak ludzie w komentarzach, którzy widzą youtubera oglądającego jakikolwiek film na YouTubie. Marianna? Ty tutaj?
Nie złam się, bo ty też ty niewiele grubszy ode mnie jesteś, słuchaj, żebyś...
Jak do tego młynu wszedłem, to właśnie mnie zaskoczyło, że właśnie jest tyle pięter.
Jeszcze na górę?
No, Kacprowi też kibicuję.
Wszyscy mogli się zdecydować, kto jakie łóżko chce wybrać.
Ja chyba, no nie wiem, myślę nad tym jakby piętro niżej.
Tu stwierdziłam, że chodzenie...
Czy ja właśnie oglądam, jak produkcja Top Model poświęca czas, żeby w tym odcinku pokazać, że ludzie wchodzą po schodach i wybierają sobie pokój, w którym będą spali?
Na samej górze śpisz ty, tak?
Pani kierownik mówi. No i
dobrze. Dwie dziewczyny tutaj, dwie dziewczyny tutaj, chłopaki na dole.
Gdzie ktoś śpi? No naprawdę, chciałabym mieć takie problemy.
Łukasz, na bombę, dawaj! O nie!
Skoro jest basen, to może w tych krzakach kryje się Filip Zabielski.
Podoba mi się tu bardzo, to wszystko jest super, ale mam wrażenie, że jestem bardzo z innej rzeczywistości.
Łukasz się wydaje super ziomeczkiem. Nie widziałam następnych odcinków, więc mam nadzieję, że się nie pomyliłam.
To teraz się przyznajcie, jakie macie lęki i obawy.
Sprytne, pewnie ich podpytuję dlatego, żeby dowiedzieć się, kto będzie pozował z wężami, jak to z pająkami. Mam nadzieję, że uczestnicy wiedzą, jak działa ten program.
Ktoś nie umie pływać?
Ja nie umiem.
Ja jak jest głęboka, nie potrafię.
Nie umiesz?
Nie.
Czyli ty musisz mieć grunt
No.
Najtwardsze charaktery po prostu zostaną wybrane dalej.
To jest przystojny facet, chociaż nie wiem, jakoś mi tutaj do końca nie pasuje do tego programu, ale ma taką piękną barwę głosu. Dobra, zobaczmy już finałowe sesje i to, jak wyszli uczestnicy. Dobra, mamy pierwsze zdjęcie. Sorry za jakość, że taka chujowa. Nie moja wina, to wina playera oczywiście. Czas obgadać każdego. Ta to jest chyba w ogóle od srebrnego biletu. No tak, taka ta twarz trochę nie wyszła i ręka trochę obcięta, ale nie jest źle. Ten jest trochę zasłonięty przez kwiatki, ale wyszedł jak wyszedł. Ta wyszła bardzo ładnie, nie wiem kim ona jest, ale podoba mi się. Ten ziomeczek, którego w ogóle nie kojarzę, nie mam pojęcia kim ty jesteś. Całkiem ok. Ta wyszła super, chociaż nie wiem gdzie ona patrzy. Wygląda trochę jakby była w nim zakochana. No to chyba nie jest Marianna, co nie? Arek Czarek fajnie wyszedł, podoba mi się. A ta to nie wiem kto to.
Voila!
Szkocka wieś.
Dobra, jesteśmy na drugim zdjęciu drugiej grupy. Tutaj od razu widzę Łukasza. Łukasz ma takie zabójcze spojrzenie, trochę jak taki Edward ze Zmierzchu. Ta laska całkiem fajnie. To jest chyba ta niska, co była w tej pomarańczowej sukience. W sensie na castingu. Ja jego chyba nie kojarzę do końca. Jakoś tak.
Mógł lepiej, mógł lepiej. Ona mi się nie podoba. Coś nie poszło, na pewno miałaś lepsze zdjęcia, ja wierzę w to. To jest chyba Sofia, już zapamiętałam imię. Ona najbardziej mi się podoba z całego zdjęcia. No i ona, nie wiem, czy to kwestia tego zdjęcia, czy moich pikseli, że wygląda, jakby trochę miała oczy otwarto zamknięte i to nie jest korzystne, ale jak tak zasłonię myszką jej oko, no to od razu lepiej. A jak drugie? Nie, to słabiej.
Boże. Moja, Marcina i Michała grupa.
No dobra, oceniamy kolejną grupę. No ten to mi się najbardziej podoba, to jest mój faworyt, my favorite. Silne jest to zdjęcie. Ta ma troszkę dziwne proporcje, jakby miała za małą głowę do tego stroju. Ta tutaj troszkę pozycja typu ja w Toy-Toju. No on zapozował jak taki model, który reklamuje ciuchy, a nie jest na sesji. W ogóle czemu ma takie buty? Co mu się stało? Czy on wziął z domu? Dali mu takie buty? Dziwne. Ta troszkę też tak dziwnie zapozowała. Ale ma ładną sukienkę, no ładną. A tutaj mam mieszane uczucia, bo wydaje mi się, że mógł dużo lepiej zapozować. A jest jeszcze ona. Ona ładnie wyszła, podoba mi się.
Bardzo wysoka. Bardzo, ja 1,53 m.
Jak to ona ma 1,53 m? Nie wierzę, żeby oni wzięli kogoś z 1,53 m, no. Chyba nie zrobiliście tego.
To ja 1,53 m. Bardzo trudna sesja, naprawdę.
To są lamy czy alpaki? Czekajcie, bo ja też mam u siebie. Pokażę wam w ogóle moją alpakę. O, i jak widzicie, ja nagrywam dla was teraz ten odcinek i trochę mi się rozmazuje. I to są ich, a to jest moja. Moja się nazywa Koza, tylko już trochę tego powietrza jej zeszło. Ten to ja nie wiem, co robi, tak jakby o co ci chodzi? Ten to jest w ogóle w szoku.
Zobaczcie, jaki zdziwiony.
Te troszkę wyglądają jak bliźniaczki z Lśnienia. Ta wyszła ładnie, to jest chyba ta od baletu? Nie wiem. Taką trochę też pozę przybrała baletową. Ten też w szoku. Co to jest za zdjęcie? Czemu takie zdjęcie wybrali? Podsumowując to zdjęcie, to najbardziej podoba mi się ta alpaka. Jest przepiękna.
Wejdą do domu Top Model.
Zgadując to, oczywiście będą szli tylko ci, co przeszli.
Julia? Jak twoje przeczucie?
Idę.
Oczywiście, że idzie. No ja też tak czuję.
Zapraszam.
Poszła, ale jak na ścięcie.
Podoba mi się w ogóle ten motyw z drzwiami. Zajebisty.
Znaczy dla mnie twarz jest przepiękna. Nie wiem, czy ten stres ją zjadł.
O, Ola jest bardzo ładna, ale no nie wiem, ja chyba bym jej nie wzięła.
Idziesz w pokazie. Sofia jak serce.
Kto to jest w ogóle? Nie zauważyłam tej kobiety.
Sofia.
To jest twarz, którą pamiętam, jest bardzo piękna.
Ładna jest, ale bardziej mi się podoba sukienka od tego, jak wyszła na tym zdjęciu.
Niestety nie idziesz dalej.
No niestety sukienka była lepsza.
Kacper.
Nie, no wiadomo, że moja morda to musi przejść.
Czasami trzeba na ten sukces poczekać dłużej. Ja strasznie byłem całym sercem za tobą.
W tym filmiku ja nauczę Was, jak w 30 sekund zapłakać. Tak, i potem szybko otwieramy oczy. Trochę musimy powychylać się w różne strony, żeby jak najwięcej wiatru owijało nasze oczy.
Ale nie ja jestem jurorem.
O Jezu, Michał, my wiemy, że ty ściemniasz.
Jesteś dalej.
Dobrze, Kac... Dobra, trochę w dziwnym momencie zapauzowałam.
Idzie.
Łukasz.
No, fajny, mega przystojny facet.
No ja mówię, on wygląda, jakby tutaj reklamował ciuchy w jakimś katalogu, a nie jakby był na tej sesji.
Ale no jest takim modelem z katalogu.
Mówiłam? Nawet ja, będąc nikim, <laughs> potrafię to powiedzieć, no.
Nie udało się.
Okej. Dzięki wielkie za przygodę.
Dziękuję pięknie.
Ale ładnie to przyjął, ładnie. Powodzenia w życiu.
Olga, Olga.
Ojej.
Znaczy ciałko ma piękne.
Ona jest przesmukła taka.
Nie no, Olga przejdzie.
Zapraszam.
Pięknie wygląda.
Bartek.
Bartek to niestety, to znaczy niestety, no po prostu widziałam spoilery, wiem, że przeszedł dalej. Zobaczymy, jaki będzie w programie. Jestem bardzo jego ciekawa.
Nicole.
Nie no, Nicole to wiadomo, że przejdzie.
Proszę bardzo. Mikołaj. Zapraszam na wywiad.
Herkules.
Wygrana ma słodki smak.
Coś czuję, że to jest taki trochę cwaniaczek. Nie wiem, jak będzie w dalszych odcinkach. Wy już pewnie wiecie, bo jesteście na bieżąco.
I jest trochę w tej jednak ramie scenicznej.
Nie było tam pozy, która wykraczałaby poza pozy baletowe.
O, no właśnie, czyli dobrze pamiętałam, że to jest ona i rzeczywiście też mi się skojarzyła ta poza z baletem.
Dziękuję.
Marianna.
O, ciekawe, co teraz z Marianną będzie.
Widziałam, że ona w głowie miała stres i nie myślę, że się skupiła.
To była Marianna? Nie no, to ja nawet nie poznałam Marianny, zupełnie jak nie ona. Ale zobaczcie jeszcze raz, jak zasłonię jedno oko, to dużo lepiej wygląda. No nie?
Nie udało się.
Jak bardzo zmieniło się twoje życie po tym, gdy zadebiutowałaś w programie Top Model?
Zmieniło się chyba o 180 stopni.
Przygoda życia?
Oczywiście.
Tęsknota też.
A to jest chyba ta niższa dziewczyna w tej pomarańczowej sukience, co była. To ona przejdzie.
Trochę za mężem.
Trochę tak, no mam do czego wracać.
No ten mąż to ja pamiętam, że robi dobre zapiekanki. Ja bym wracała do niego, moja droga.
Blanka.
Tak.
Teraz nie dostaniesz tej szansy.
Bardzo.
Musisz wrócić do domu i odpokutować za to, że napisałaś 365 dni.
I jeżeli chodzi o moje książki, są fantastyczne, ponieważ są o ostrym seksie, a ostrego seksu brakuje Polakom.
Sofia.
No Sofia przejdzie, Sofia to był sztos, to najlepsza była na zdjęciu.
Idziesz na wybieg.
No dawać Łukasza.
No pokaż, jak sobie radzisz, no.
Idzie nasz prince.
Co on tam
Nie, no ja Łukasza lubię, ja Łukaszowi kibicuję, mam nadzieję, że już nie odpadł, bo już jesteśmy pewnie na tym siódmym odcinku, to znaczy wy jesteście.
Ania, tym razem się nie udało.
O, szkoda trochę, bo to był ten srebrny bilet, ale z drugiej strony ten chłopak, który nie dostał się jako srebrny bilet, to tutaj się dostał.
To jest ostatni domownik Top Model!
Brawo, Czarek Arek. No dobra, mamy już za sobą bootcamp i znamy już finalistów, to teraz zobaczmy ich metamorfozy.
Hello, hello, kochani, welcome to the game.
Metamorfozy od razu.
Nie będziemy tracić czasu na zbędne rzeczy, tylko od razu przejdziemy do działania.
Ale chwila, to jest już tam ten złoty bilet koło nich? Gdzie ona jest?
Przywitajmy złoty bilet, Weronikę.
O, teraz zobaczmy reakcję na złoty bilet.
Piękne oczy, usta, buzia.
Jest szczupa wysoka.
Ruda, siwa, garbata.
No jest śliczna po prostu, no.
Jak myślicie, będą jakieś romanse? Pamiętacie, jak wszyscy próbowali kręcić romans z Patrycją? Więc jestem ciekawa, czy tutaj z Weroniką też będą takie sytuacje.
Jaki rudy robimy, czy co?
O Jezu!
Co edycja oni muszą nakręcać tych ludzi, aby były emocje. To już nawet mnie nie rusza, ale rozumiem, że ich rusza, no bo to jest celowe, wiadomo.
Proszę, to jest na szczęście.
Ojej, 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 ojej.
Ja jak idę do fryzjera i obcinam końcówki, to on mi też obcina 15 centymetrów.
Ja idę, do widzenia.
<laughs> Podoba mi się ta reakcja.
Ja idę, do widzenia.
Ja idę, do widzenia.
Ja rozumiem, oni są zestresowani, wszyscy chcą dobrze wyglądać, ale niestety metamorfozy w Top Model to jest coroczne, albo inaczej, coedycjowe święto płaczu, ale też pięknych zmian. Także mam nadzieję, że końcowo uczestnicy będą zadowoleni z tego, co im zrobili.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak tam się czujesz?
No dużo to mu nie zmieniło, a na łyso to i tak nie obetną.
A, to taka ta prosta grzyweczka, taka ścięta na Depeche Mode troszeczkę.
O, to przypomniało mi się, jak zniszczyli fryzurę Dominikowi Bereżańskiemu.
Ale wiesz, że dobrze ci jako Marek Mostowiak, znaczy wiesz Co, te.
Dobrze.
No, no, no.
Jest dramat.
Tu jest ciach.
To było konkretne ciach. No i co dalej?
Dalej będzie jeszcze lepiej.
No, marzyłam o długich włosach i blond.
Jak się nazywa ten taka fryzura, co ma się krótkie z przodu i długi taki ogonek? Mulet. O, na przykład tak mogłaby być obcięta.
Zapraszam Julię. I jak po metamorfozie? Jak się czułaś dzisiaj?
Ja się nie boję takich zmian.
Ciekawa jestem, ilu z was pomyślało to, co ja teraz. Że ona wygląda jak Ania Rubik. Albo Ania Rudzik. I wygląda naprawdę pięknie.
O Boże.
Mama to się cofnie w czasie, tak wyglądałem w przedszkolu chyba.
No odjęło ci jeszcze parę lat.
Skomentuję jego zmiany krótko. Nie podoba mi się. Wygląda gorzej.
Wyglądam, jakbym podbijał serca gimnazjalistek.
No i chyba bardzo dobrze.
Marcin Tamaryszka widać zna grupę odbiorców Top Model. Ale ja nie jestem w gimnazjum, żeby nie było. Już nie ma gimnazjum, to w sumie nie może ich podbijać.
Nie będę czuć się dobrze psychicznie w krótkich włosach.
W tym zawodzie, niezależnie od różnych rzeczy, no może się zdarzyć, że ktoś jednak zapragnie je ściąć.
No tak, ale to ty decydujesz, czy przyjmujesz takie zlecenie i czy zgadzasz się na taką zmianę.
No to na pewno bym chciał ściąć.
No już beczy, już beczy.
Jak byłam mniejsza, to wszyscy się ze mnie nabijali. No ale właśnie zaczęłam to doceniać z wiekiem.
Ma piękne włosy i widać, że chcą wydobyć jej skręt.
Proszę bardzo.
Ojej.
Nie, nie podoba mi się. Oj, nie podoba mi się.
Ładne i pasują i...
Ej, co to była za reklama Apartu? Przecież Apart się chciał wycofać. Hmm?
Ready, steady, go.
Piękna dziewczyna, pięknie wygląda.
Ogromna ulga. Tylko sobie pomyślałam, Boże, co ja w ogóle zrobiłam?
Dominika zobaczyła swoją metamorfozę i zaśpiewała
Tak.
Po-covidowo mi wypadły włosy.
Po-covidowo?
Ponad połowa.
Naprawdę?
Ja miałam ponad dwa razy tyle.
No to nieźle się musiała stresować, że aż tak na covidzie je straciła. Przykro to się słyszy.
Oddychaj.
No mocno się zmieniła, ale powiem wam, że podoba mi się. Bardzo ładnie wygląda. Ładna dziewczyna, pasują jej te włosy.
No lepiej, zdecydowanie lepiej. Poczułem się młodziej.
Dużej zmiany tutaj nie widzę.
Zdecydowanie sporo <laughs> krócej tutaj. Skoro jestem tu najstarszy.
26 lat i on jest najstarszy. Co?
Trudno mi jest siebie odnaleźć w lustrze.
On jest według mnie bardzo plastyczny, więc i w blondzie, i w rudości, i w czarnych to ja myślę, że może ciekawie wyglądać.
Trochę się poczułem jak taka postać z filmu albo z bajki.
Zastanawiam się, czy to nie jest kwestia obcięcia, ale wydaje się jego twarz jeszcze taka bardziej okrągła i to tak trochę na niekorzyść.
O! Fajnie!
No co, taki surfer look. Trochę wyglądasz, jakbyś wrócił z wakacji.
No dużo się Łukasz nie zmienił, ale no fajne ma te włosy. Dobrze, że mu na przykład nie przefarbowali na jakiś kosmiczny kolor. Chociaż w takich białych to myślę, że też by wyglądał ok.
Tadam!
O Jezu, ale fajnie. Takie świeże.
I to jest ten moment, kiedy mam taki wewnętrzny zgrzyt, bo ja totalnie rozumiem, że one się boją tej zmiany. No ja też bym się bała. Pomijając fakt, że ja bym tam nie poszła. Dla kogoś to są tylko włosy, a dla kogoś to są aż włosy. Ale kiedy widzimy budowanie napięcia i to, że ktoś płacze, a potem końcowo ścinają mu 5 centymetrów i praktycznie większość nawet by nie zwróciła uwagi, że te włosy są krótsze, no to człowiek ma takie myśli, że
o Boże, niepotrzebnie płakała, obcięli tylko kilka centymetrów.
Ale spróbujmy zrozumieć też to, że oni nie wiedzą, co ich czeka. A trzeba trochę nadmuchać emocjami ten program.
Oh my God.
Ja cię kręcę!
No włosów faktycznie ubyło z 8 kilo.
Wow, to jest największa chyba zmiana, jeśli chodzi o ten program. Ogromna zmiana. Nie wiem, czy na plus. Myślę, że ta fryzura ją trochę bardziej postarza. Ja na jej miejscu chyba nie byłabym zadowolona.
Postarzają mnie te włosy.
Postarzają cię te włosy?
Tak, zgadzam się. Postarzają.
Wyglądam na trochę starszą niż jak w swoich tych wcześniejszych.
Tak, wyglądasz. Marcin Tamaryszka, proszę nie kłamać. No, a jednak emocje poszły. Szkoda mi jest jej.
One wyglądają, jakbym się urwała, nie wiem, z lat 70.
Jaką kalinę ze mnie zrobili. Rzeczywiście wy pokazaliście swój talent, bo to jest kunszt zrobić coś takiego.
Bardzo profesjonalnie skomentowała. Nie wiem, jak ona w ogóle zareaguje na te zmiany, bo jak ona sama mówi, to tylko przegląda się w jakichś odbiciach w szkle, w szybie. No i w sumie zrobili jej takiego muleta, chociaż myślałam, że zrobią go Oldze.
Ja dzisiaj byłam drama queen i ja to przyznaję bez bicia.
Dużo lepiej wyglądała przed zmianą.
O wow. Mi się podoba. Tak wyprostowany, tak no nigdy nie prostowałem za bardzo włosów.
A mi się nie podoba. Ale na szczęście dużo tam nie zmienili, a to jest tylko przylizanie do tyłu. Trochę jak Draco Malfoy.
Śmieszy cię to.
Trochę.
No to się niewiele zmienił, po prostu dali mu przedziałek z boku.
Pewność siebie moja wzrosła właśnie.
Dużo się w sumie nie zmienił, obcięli mu oczywiście trochę włosów, ale wygląda dobrze.
Voila! O ja cię.
O ja cię.
No, wygląda inaczej. Ale powiem wam, że chyba bardziej mi się podobała przed zmianą.
Tobie mówiłam, że tak pięknie wyglądasz, taki tak kobieco, nie?
Kobieco?
Fajnie, że Weronika tutaj w sumie tymi słowami wsparła... Jak ona miała? Olga? Chyba Olga. Że wsparła Olgę, bo ja na jej miejscu też bym była <laughs> załamana.
Odrosnął ci, ale naprawdę, wyglądasz ślicznie.
O, jaki kochany! No dobra, moi kochani, doszliśmy do końca tych metamorfoz. Nie będę oglądać dalej z wami. Zostaje nam wytypowanie tego, kto będzie w wielkim finale. Moje typy na finał to jest Arek. Drugim typem, chociaż kurczę nie, on chyba jednak wcześniej odpadnie. No to myślałam o Kacprze. Jako że ma złoty bilet, to myślę, że do Fashion Weeka ją dociągną. Julia myślę, że też może dojść daleko. No i Sofia. Sofia jest też dla mnie bardzo ciekawa. On też ma szansę, ale wydaje mi się, że szybciej odpadnie. A jak nie trafiłam, no to nie trafiłam. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję również moim wspierającym za wsparcie tego kanału. Widzimy się niedługo. Ściskam was cieplutko, bez odbioru.